Maciek Binert, kolejna nasza interwencja Radia Bałtyk. Tym razem chodzi o brak prądu spowodowany usadowieniem skrzynek elektroenergetycznych w rowach melioracyjnych, no, które w takiej pogodzie jak dzisiaj zostały całkowicie zalane. No i zapraszamy na materiał.
W okresie zimy bez możliwości korzystania z wody, bez prądu, to jest masakra. Od 1 lutego 2024 roku nie mamy prądu, mamy wiek XXI. Wszystko praktycznie jest w tej chwili zasilane prądem, a my nie mamy ani wody w związku z tym, ani ciepła. W naszych domostwach są osoby starsze, są małe dzieci.
Dzieci.
I no niestety Zostaliśmy pozostawieni z tym problemem sami.
wieku szkolnym.
Mieszkamy na lotników morskich. Widać, jakie są w tej chwili tereny tutaj. One są zalane, ale cały problem polega na tym, że ktoś bardzo, bardzo mądry wstawił skrzynki elektryczne w rowach melioracyjnych. I te skrzynki melioracyjne są w tej chwili zalane. Mamy pogody, jakie mamy. Nikt nie chce w tej chwili naszym problemem się zająć, ponieważ no, problem rzeczywiście wygląda no, dość poważnie i chyba nikt nie zna rozwiązania tego problemu. Każą nam osuszać rowy melioracyjne, a rowy melioracyjne są na bardzo, no, są bardzo długie, więc tak naprawdę technicznie nie mamy takiej nawet możliwości. Owszem, na tych działkach są również postawione domy holenderskie. I no i teraz pytanie, czy poszczególni ludzie mają też zajmować się oczyszczaniem rowów melioracyjnych? To jest też pytanie. Nikt tutaj w tej chwili nie chce nam pomóc. Urząd Miasta na razie milczy. Wody Polskie uważają, że to nie do nich należy, że to jest nasza sprawa. Zakład energetyczny mówi, że nic z tym nie zrobi, bo Dopóki woda nie zejdzie.
Dopóki woda nie zejdzie.
Więc tak naprawdę, patrząc na to, co się dzieje, możemy chyba sobie czekać do lata. Jeszcze dołożę taką sytuację, że w tej chwili mówi się o tym zielonym, no, Europejskim Zielonym Ładzie. Pytanie, jak my się w ogóle odnajdziemy w takiej sytuacji, kiedy nie będziemy mogli w ogóle mieć kotłów na węgiel, na opał, na gaz. W takiej sytuacji to będzie w ogóle dramat. Fajnie, że od czasu do czasu możemy pojechać gdzieś do rodzin i troszeczkę tego ciepła No w tej chwili to ja nawet kurtki nie mam, <laughs> ale no tak się złożyło, że tutaj wyszłyśmy, żeby nagrać i żeby liczymy, że tutaj ten dobry pan, który w tej chwili nas nagrywa, że nam pomoże. <laughs>
Nie, ten pan się spyta, bo pani dzwoniła także do zakładu energetycznego w sprawie przeniesienia tej skrzynki lub osuszenia tego rowu.
Podwyższenia skrzynki.
Tak.
Tak, tak, tak. Nawet mam nagranie fajne.
A to posłuchajmy.
Już, już.
Jestem kierownikiem działu eksploatacji Energooperator.
Aha. Ale orientuje się pan, o co chodzi na lotników morskich 10, 8.
Informuję panią, że w chwili obecnej, póki nie dostaniemy informacji, że możemy się dostać do złącza kablowego, które jest zalane wodą, nie możemy przywrócić zasilania. Przepraszam, nie będę. Kończmy, kończmy, bo powiem tak, proszę pani.
Nie, ja jeszcze nie nie.
Ale proszę pani, niech mi pani mnie posłucha, bo ja cały czas od 2 godzin rozmawiam tylko na temat lotników morskich, a nie mam tylko tego tematu dzisiaj.
Tak?
Tak, proszę panią,
Wie pan co, dla pana
informuję panią, że póki nie zostanie usunięte zagrożenia, tam energetyka w chwili obecnej nie może przywrócić zasilania.
dla pana jest to,
Na tą chwilę dziękuję.
dla pana to jest mały problem.
Jeżeli będzie przywrócone zasilanie, proszę, ja rozumiem, że jest rozmowa, ja rozumiem, że rozmowa jest nagrywana i informuję panią, że jeżeli zostanie przywrócone, jeżeli będzie możliwość przywrócenia zasilania, proszę zadzwonić na 991.
Rozmowa jest nagrywana, nagrywana jest rozmowa.
Pozdrawiam, dziękuję, do widzenia.
Dziękuję wobec tego.
Ze studia Radia Bałtyk wita Państwa Mieczysław Kawa. Dzień dobry. Na prezentowanym materiale mogliśmy ujrzeć, jak w cudowny sposób skrzynki elektryczne zamieniają się w skrzynki melioracyjne. Czy poszkodowani zostaną z tym problemem sami? Jak widać, instytucje spychają sprawę na bok. Na prośbę zainteresowanych osób zajmiemy się tą sprawą. Będziemy pisać pisma oraz odwiedzać instytucje odpowiedzialne za stan rzeczy. Obserwujcie nas na facebookowej stronie Radia Bałtyk oraz Stowarzyszenia ST Cisowo.